W Polsce występuje przeszło dwadzieścia pięć gatunków wierzb. Są wśród nich światłolubne, szybko rosnące krzewy i drzewa. Od niepamiętnych czasów kojarzone z wiosną i życiem. Największe rozmiary osiąga wierzba biała, gatunek charakterystyczny dla nadrzecznych łęgów. Długie, giętkie gałązki, czyli wiklina, służą po dziś do wyplatania koszy i innych przedmiotów. Drzewa sadzone dawniej na miedzach, szczególnie w dolinach rzecznych, były i gdzieniegdzie nadal są ogławiane. To ogławianie tworzy specyficzny, piękny krajobraz rolniczy oraz siedlisko dla wielu, wielu organizmów. W Laskach Lubuskich wierzb jest wiele. W centrum wsi rośnie okazała wierzba biała. Jest też wiele ogłowionych. Jest też wierzba na ścianie świetlicy wiejskiej. Mural stworzony przy udziale mieszkańców. Bohaterką muralu jest głowiasta wierzba, zamieszkała przez wielu, wielu mieszkańców. Zobaczymy tutaj dudka, czy sowę pójćkę, owady takie jak wonnica piżmówka czy białka wierzbówka, są też nietoperze i wiele, wiele innych, bo głowiasta wierzba jest pełna życia.
Bardzo dobrze widać korzenie, korzenie przybyszowe, które właśnie tutaj wierzba wytwarza, żeby pobierać substancje również z tego próchnowiska w środku drzewa. Drzewo sobie świetnie, świetnie sobie radzi. O, wypuszcza cały czas. To, co z naszej perspektywy czasami wydaje się końcem, e, dla drzewa, jest początkiem dla przyrody, początkiem kolejnego życia. Życia w martwym, żywym drewnie. Tutaj bardzo fajnie widać tą głowę, która się wykształciła w wyniku wielokrotnego obcinania gałęzi. My się często oburzamy na głowienie, na głowienie drzew, że to jest ranienie, że to jest działanie na szkodę drzewu. I rzeczywiście tak jest, ale to wszystko zależy od kontekstu. Jeśli drzewo jest głowione od swojego, od swojej młodości, jest robione to regularnie, to tworzy się siedlisko, ale też jest to takie zjawisko kulturowe. Dlaczego ludzie głowili niegdyś drzewa? W Europie zaczęło się od tego, że drzewa były głowione po to, żeby pozyskiwać gałęzie, pozyskiwać listowie na paszę dla zwierząt hodowlanych. No i żeby było czym karmić te zwierzęta, obcinano regularnie odrosty na takich głowionych drzewach. Później właśnie zaczęto też głowić takie drzewa, ścinając kilkuletnie odrosty po to, żeby było czym palić w piecu. Po prostu pozyskiwało się w ten sposób opał, ponieważ wierzba bardzo szybko wypuszcza pędy odroślowe z pąków uśpionych i powstają nowe gałęzie i jest to ciągła produkcja opału. I w wyniku tego nawracającego obcinania gałęzi tworzą się głowy, często wypróchniałe w środku, które są siedliskiem dla wielu, wielu gatunków. Dziś tych gatunków, tych zwierząt jest coraz mniej, bo jest coraz mniej takich głowionych, głowionych wierzb. Drzewo wypróchniałe w środku jest bardzo, bardzo potrzebne przyrodzie i też musimy to zrozumieć i dopuszczać to, co dla nas wydaje się tragedią, dla przyrody jest nowymi, otwartymi drzwiami. No zobacz, jakie cudo. Zupełnie wypróchniały w środku pień i na ścianach rosną takie tycie śliczne grzybki. Cały pień w środku porastają. Jakie piękne czyrenie, piękne okazy. Bardzo dobrze y, widać miejsca dawnych cięć, które się powoli, y, powoli zabliźniają, ale pewnie nie, da, nie dadzą rady do końca y, zarosnąć. Widać nowe pędy w różnym wieku, te, które zamarły, ponieważ były zacienione, wyżej poszły już bardzo duże odrosty. No i takie odrosty już trzeba by było odciąć, żeby, żeby cały czas ten proces głowienia trwał, żeby ta głowa się budowała i żeby tworzyły się nowe siedliska. Pięknie wyglądają. No to jest taki prawdziwy krajobraz rolniczy. Nam się kojarzą takie wierzby z Mazowszem, z Wielkopolską, ale jak widać występują również na ziemi lubuskiej, w dolinach rzek. No ale tutaj dalej możemy zobaczyć wierzbę, która Została, że tak powiem, zapuszczona. Ktoś kiedyś ją ogłowił, ale później przestał. I wyrosły już bardzo duże odrosty, które w wyniku tego rozkładu, który był przy tej głowie, w miejscu, gdzie te wszystkie gałęzie były odcinane, duży ciężar i postępujący rozkład w środku spowodowały, że takie duże odrosty mogą się po prostu wyłamywać z drzewa. Tutaj ten odrost spadł zupełnie na ziemię. Tutaj jeden się wyłamał, ale oparł się na, na drzewie obok. Takie rzeczy też się często zdarzają, dlatego tak ważne jest, żeby rozpoczęty taki proces ogławiania był później kontynuowany i żeby takie drzewa były pod dalszą opieką. Będą się rozłamywały. W tym miejscu to nie jest żaden problem. Dla przyrody to nawet lepiej, ale w momencie, kiedy takie drzewo rosłoby gdzieś w pobliżu miejsc uczęszczanych przez ludzi, no to niestety byłoby to już niebezpieczne. Zupełnie inna sytuacja jest wtedy, kiedy mamy dojrzałe drzewo, pięknie wykształcone i nagle komuś przyjdzie do głowy, żeby obciąć wszystkie gałęzie, bo wtedy będzie bezpieczniej. No i wtedy, w zależności od tego, w jakich warunkach dane drzewo rośnie, może to drzewo z obciętymi nagle wszystkimi swoimi gałęziami w ogóle nie przetrwać tego procesu, nie, nie przetrwać tego zabiegu obcięcia wszystkich gałęzi, albo jeśli rośnie w dogodnych warunkach, jest z gatunku, który znosi takie rzeczy, no to wypuści nowe pędy, ale później będą takie pędy się wyłamywały. No i drzewa głowione nagle w przestrzeni publicznej w przyszłości, w przyszłości będą po prostu niebezpieczne dla ludzi. Dlatego proces głowienia musi być procesem przemyślanym i trzeba do niego regularnie powracać. Musi zostać rozpoczęty w odpowiednim wieku drzewa, bo dojrzałe drzewo może po prostu głowienia nie przetrwać. To musi być coś, co jest planowe, co nawraca i co jest też w miejscach takich, w których nie będzie w przyszłości stwarzało problemu z bezpieczeństwem w pobliżu tych drzew.
W miejscu, gdzie mamy wypróchnienie i osadza się cały materiał z rozkładu tego drewna, mamy często siedlisko, w którym mogą, mogą wyrosnąć inne rośliny. Nie tylko samo drzewo, w którym jest dziupla, może tą dziuplę wykorzystywać, wykształcając nowe korzenie, ale mogą się w tym drzewie zagnieździć inne gatunki drzew. I na przykład tutaj w głowie tej wierzby wypuściły swoje korzenie nasiona lipy i mamy lipkę młodą, która rośnie w głowie starej wierzby głowionej. A tutaj na przykład w wypróchnieniu, dużym wypróchnieniu w wierzbie wyrósł glistnik jaskółcze ziele. O, tutaj mamy piękną taką młodą roślinkę zakorzenioną w próchnie starej wierzby. Ten mały tunel robiliśmy w sierpniu i widać bardzo dobrze na jego konstrukcji, jak żywotnym drzewem jest wierzba. Wystarczy wetknąć cienki kijek wierzbowy, świeży w ziemię i zaraz zaczyna wypuszczać, wypuszczać liście. No niestety w, w tym wypadku te liście prawdopodobnie zamrą, ale w momencie, kiedy taki kijek byłby regularnie podlewany, to po prostu w tym miejscu wyrosłaby nowa wierzba, nowe drzewo.